Będzie się działo w powiecie koneckim, czyli zapowiedzi wydarzeń w regionie. Sobota, 22 stycznia, godzina 9, turniej futsalu na rzecz WOŚP w hali sportowej w Miedzierzy. Sobota, 22 stycznia, godzina 10:30, sparing Neptun Końskie kontra Pilica Przedbórz na stadionie Osir w Końskich. Sobota, 22 stycznia, godzina 17, obchody upamiętniające rocznicę Powstania Styczniowego w Sanktuarium Matki Bożej Wychowawczyni w Czarnej. Sobota, 29 stycznia, godzina 9, turniej tenisa stołowego dla WOŚP w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Stąporkowie. Sobota, 29 stycznia, godzina 9:30, rajd Powstania Styczniowego. Start przy siedzibie Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego w Końskich przy ulicy Partyzantów 9. Sobota, 29 stycznia, godzina 11, sparing Neptun Końskie kontra Gerlach Drzewica na stadionie Osir w Końskich. Niedziela, 30 stycznia, godzina 12, piknik morsów dla WOŚP w Starej Kuźnicy. Niedziela, 30 stycznia, godzina 16:30, konferencja piłkarska MKS Neptun Końskie w Szkole Podstawowej w Stadnickiej Woli. Przypominamy, że od 17 do 28 stycznia w placówkach kultury w Końskich, Stąporkowie oraz Gowarczowie odbywać się będą spotkania dla dzieci i młodzieży w ramach ferii zimowych. Natomiast od 24 do 28 stycznia odbędą się bezpłatne ferie językowe ze szkołą Smart w Końskich przy ulicy Pocztowej 1 oraz ekoferie w szkole Smart w Stąporkowie przy ulicy Piłsudskiego 130. Szczegóły możecie Państwo znaleźć w artykułach w naszym portalu www.tkn24.pl oraz kontaktując się z odpowiednimi placówkami. W niedzielę 30 stycznia w całym powiecie możecie Państwo spotkać wolontariuszy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, którzy będą kwestować od godziny 8. W naszym powiecie działać będzie 5 sztabów w Końskich, Radoszycach, Stąporkowie, Miedzierzy oraz Gowarczowie. Zachęcamy do wspierania WOŚP.